Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Ja się nazywam Atmix i dzisiaj, kochani, będzie 10 pomysłów właśnie na lato. A jeżeli taki odcinek Wam się spodoba, to strzelcie łapkę w górę i subskrybujcie ten kanał, żebyście, kochani, nadal oglądali moje odcinki i mój właśnie fajny kontenty. A my zaczynamy właśnie takim letnim właśnie, można powiedzieć, sposobem i również będziemy, kochani, kilka fajnych ciekawostek związanych właśnie z latem. To co, kochani, zaczynamy właśnie ten odcinek. Chodźcie! Kochani, lato, lato jest właśnie wśród nas i wiem dobrze o tym, że lato kojarzy się przede wszystkim właśnie z moimi urodzinami. <laughs> Tak samo, kochani, ponieważ ja latem się właśnie urodziłam i również też, można powiedzieć, prawie, można powiedzieć, dla niektórych to jest prawie rok kalendarzowy letni, dla niektórych to jest właśnie rok letni kalendarzowy, więc to jest takie dla mnie pół na pół. No ale kochani, jeżeli chodzi właśnie o lato, to przede wszystkim kojarzy mi się z moimi urodzinami i wiemy dobrze o tym, że jak jest lato, to przede wszystkim mamy właśnie różne plażowe, właśnie ciekawe, można powiedzieć, rzeczy. Mamy również materace, mamy również różne właśnie dmuchane elementy, które pewnie widzieliście właśnie na moich odcinkach z wymarzonych wakacji. Nadal, kochani, to posiadam. Nie będę pokazywała Wam to samo, ale nadal to, kochani, mam. Mogę nawet Wam pokazać. O. Proszę bardzo, mamy przede wszystkim jakieś właśnie okulary na basen, jakieś właśnie czepki, nie czepki. No mamy różne rękawice do pływania, nauki pływania. Mamy również moje materace, piłki dmuchane, wszystko, kochani, jeszcze posiadam. O, mam jeszcze jedne takie, zobaczcie, zarobiste, mam okularki właśnie do pływania. No właśnie, kochani, jeżeli chodzi o lato, to właśnie przede wszystkim z takimi właśnie sprzętami mi się kojarzy.
Nie wiem jak Wam, ale właśnie przede wszystkim właśnie sport, przede wszystkim właśnie rekreacja, przede wszystkim świeże powietrze. No i również wiem dobrze o tym, że i atrakcje też mamy również i dla dzieci, i dla dorosłych, więc naprawdę mega można fajne rzeczy naprawdę z nimi zrobić. Nie przechwalając się, mam te same sprzęty i również też gry i zabawy. Między innymi właśnie mam taki sprzęt jeszcze do dzisiaj i można używać przede wszystkim w okresie letnim. Tak jak właśnie mówiłam w przyrządzeniu chyba urodzin dla każdego dziecka, dla różnego tam wieku dla dziecka. No i tu właśnie wspominałam, że takie też możemy sobie właśnie latem sobie takie rzeczy właśnie sobie porobić na świeżym powietrzu, więc naprawdę mega, mega, kochani, fajna rzecz. Co mi najbardziej mi się kojarzy z latem i również z dzieciństwem, to przede wszystkim badminton. Ja w okresie letnim zawsze grałam albo badmintona, albo czasami się uczyłam tenisa. Mam również też moje paletki do tenisa. Zobaczcie, kochani, mam dwa rodzaje do tenisa. Ale również przede wszystkim grałam w siatkówkę, w koszykówkę, ubóstwiałam te moje dyscypliny sportowe. I to właśnie była moja właśnie frajda, jeżeli chodzi właśnie o okres letni. Bardzo lubiłam się właśnie bawić, bardzo lubiłam badmintona. Do dzisiaj lubię badmintona, mogę sobie właśnie pograć w okresie letnim, ale najbardziej co ubóstwiam piknik. Kochani, jeżeli nie widzieliście mojego trzeciego odcinka 2 lata temu, moje wymarzone wakacje, to kochani zachęcam, żebyście mogli obejrzeć ten odcinek, ponieważ nie będę Wam powtarzała, a jeżeli tutaj jesteście nowi, no to kochani naprawdę zachęcam do obejrzenia właśnie tego odcinka z moich wymarzonych wakacji. Tam opowiadałam Wam kilka fajnych właśnie ciekawostek na moich wymarzonych wakacjach. Przede wszystkim właśnie piknik mi się kojarzy właśnie z latem, czyli właśnie kocyk, piękna pogoda, słoneczko, gdzie można się naprawdę też opalać. Będzie też właśnie odcinek z testowania właśnie filtrów, więc czekajcie też do końca. I również, kochani, no tak mi się przede wszystkim kojarzy z grillowaniem, właśnie grillowanie. Najważniejsze właśnie jest, kochani, też grillowanie. I możecie czy na podwórku, czy możecie gdzieś nad rzeką, na przykład u nas nad Wartą, można też właśnie sobie grillować. Nie ważne, czy macie grille jednorazowe, czy macie zwykłe grille, takie właśnie typowo na węgiel, to możecie naprawdę fajne rzeczy sobie też pospędzać czas, właśnie grillować sobie ze znajomymi, z rodziną, naprawdę fajnie sobie też spędzać wyjątkowy czas też na świeżym powietrzu. No właśnie, kochani, jeżeli chodzi o świeże powietrze, to przede wszystkim forma. No właśnie, kochani, sami widzicie po mnie, że się zabrałam za siebie. Widać też właśnie efekt troszeczkę właśnie mojej, można powiedzieć, mojej twarzy, bo moja twarz jest troszeczkę już mniejsza. Tak, kochani, człowiek zabrał się właśnie za siebie. No i również, kochani, też zaczęłam też ćwiczyć i mam właśnie takie fajne 6-kilowe właśnie Do ćwiczeń. To akurat kupiłam w Lidlu, więc kupiłam właśnie w Lidlu. Mega nie było aż takie drogie, ponieważ zapłaciłam za nie chyba 30 zł tylko. Gdzie w Decathlonie zapłacicie dwa razy więcej za taki właśnie sprzęt. Więc naprawdę ja to kupiłam w Lidlu i mi się to spodobało, ponieważ ja to kupiłam w styczniu, a wiem dobrze o tym, że każdy sklep w styczniu robi właśnie takie sprzęty, znaczy nie, że pokazuje, tylko po prostu zawsze co roku w styczniu są właśnie sprzęty do ćwiczeń, żeby właśnie zabrać się za swoją formę po właśnie świąt Bożego Narodzenia. No i właśnie ja od świąt Bożego Narodzenia właśnie się zabrałam za siebie i naprawdę efekty są naprawdę mega duże również dla mnie i powiem szczerze, że jak zabrałam się za siebie, nie tylko ćwicząc, ale też przechodząc na dietę, to naprawdę mega się czuję, jestem bardziej sprawniejsza, bardziej jestem żywsza i naprawdę mega, mega się czuję i chciałabym jeszcze dojść do tego mojego celu jak najwięcej. Tylko sobie życzę, ale kochani, patrząc na to, co właśnie człowiek chce w swoim życiu sobie coś właśnie zrobić, to przede wszystkim poukładać w głowie. Jeżeli nie mamy poukładane w głowie, to naprawdę bardzo będziemy się źle się czuli, będziemy mieli nadal mętlik w głowie, a może jednak to zrobię, a może jednak zjem coś dobrego, a może i nie. Więc kochani, naprawdę jeżeli macie ułożone to w głowie, to naprawdę uda Wam się dojść do celu. Ja dochodzę, dosięgam i naprawdę małymi kroczkami, ale naprawdę mega się cieszę, więc kochani, forma przede wszystkim. No i kochani, najważniejsze to ubóstwiam bańki, ubóstwiam bańki, mam moje bańki z okazji Dnia Dziecka, z mojego pierwszego odcinka, to na pewno kojarzycie, więc nie widzieliście tego odcinka, to kochani, zachęcam. Tu akurat mam już inne do baniek, bo tamte akurat już nie mam, się już skończyły, ale kochani, nadal mam takie właśnie rzeczy do baniek, więc naprawdę mega, mega polecam. Mam również te moje tuby, to jest z okazji Dnia Dziecka, nadal je trzymam, więc mega, mega fajnie, naprawdę, jeżeli chodzi właśnie o takie fajne tuby, mam tego sporo. Więc naprawdę polecam, jeżeli chodzi właśnie o bańki. No właśnie, kochani, chciałabym Wam troszeczkę jeszcze opowiedzieć, co można robić podczas letniego okresu. To Wam, kochani, przeczytam. Wakacje to moment, w którym można spróbować nowych rzeczy, na które nie ma czasu w trakcie roku. Praca, obowiązki domowe czy szkoła zabierają większość dnia, a pod jego koniec często nie ma się ani siły, ani ochoty na odkrywcze przedsięwzięcia. Co można zrobić w wakacje? Przede wszystkim piknik. Piknik pod chmurką to świetny pomysł na rozpoczęcie lata, tak jak właśnie wspominałam. Ubóstwiam właśnie piknik, to jest właśnie moje ubóstwiam robić piknik, bym lubiła sobie zrobić grilla, zaprosić właśnie jakichś znajomych, no takich bliskich osób, które naprawdę mam bardzo dobry kontakt i zrobić naprawdę fajny z nimi ten czas i fajnie sobie tak posiedzieć, pograć sobie na przykład fajne właśnie gry, albo na przykład też badmintona, więc naprawdę możecie różne, różne rzeczy odrobić. Przede wszystkim wypad pod namiot. No właśnie tego akurat nie mówiłam, ponieważ nie jestem survivalowcem. Nie nadałabym się, przebywając na przykład 24H w namiocie, więc to nie dla mnie <laughs> bajka, ale jeżeli ktoś lubi wypad pod namiot, no to to jest właśnie idealny moment na okres letni, chyba że ktoś lubi właśnie komary i chce być pogryziony przez komary, więc to może być dla Was <laughs> frajdą. Przede wszystkim nadrobienie seriali i filmu, czy jakieś zaległości, czy na przykład w marcu, zawsze przełomie na przykład marca, maja, tak, albo na przykład czerwiec, nie macie czasu na przykład na oglądanie swoich seriali, swoich filmów, no to wtedy wiemy dobrze o tym, że okres letni to jest taki właśnie większy luz, nie mamy tyle rzeczy do zrobienia, również i szkoła, czy na przykład też i my jako dorośli, no to wiem dobrze o tym, że każdy chce na pewno sobie obejrzeć jakieś swoje ulubione filmy, swoje jakieś seriale, jakieś bajki, więc to jest naprawdę bardzo fajna właśnie rzecz, żeby sobie właśnie nadrobić w okresie letnim. Gry planszowe to też jest naprawdę bardzo, bardzo fajna rzecz, żeby właśnie sobie i umysł sobie właśnie też poukładać i również sobie też pobawić się i fajnie spędzać ten czas z rówieśnikami. Poeksperymentuj w kuchni. No właśnie, kochani, robiłam ostatnio taki właśnie eksperyment właśnie z bubble tea, więc jeżeli nie widzieliście tego odcinka, to naprawdę zachęcam, ponieważ zrobiłam przepyszny właśnie napój bubble tea i możecie naprawdę eksperymentować, nie tylko właśnie napoje, ale również też i jedzenie, ponieważ też zrobiłam kilka fajnych właśnie fit, właśnie przekąsek, więc jeżeli nie widzieliście tego odcinka, to też, kochani, zachęcam, ponieważ od zeszłego roku nie robiłam odcinka właśnie z gotowania, więc postanowiłam, że zrobię w tym roku taki fajny odcinek z gotowania. Może być jeszcze więcej takich odcinków, tego Wam nie powiem, nie zdradzę, ale możecie też się przekonać, że mogą być też takie momenty, żebyście mogli oglądać jakiś właśnie odcinek kulinarny. Spróbuj ogrodnictwa. No właśnie, kochani, jeżeli ktoś właśnie ma ogródek, ktoś właśnie mieszka na działce, albo ktoś właśnie mieszka w domku jednorodzinnym i ma na przykład ogródek, no to możecie też fajnie też sobie właśnie zasadzić jakieś kwiatki, jakieś właśnie, nie wiem, truskawki, borówki, możecie sobie właśnie wszędzie sobie właśnie zasadzić te swoje właśnie jakieś warzywka, jakieś owocki, jakieś na przykład kwiatki, na przykład ktoś lubi. Ja na przykład bym miała ogród, to uwierzcie mi, bym mogła różne właśnie rodzaje kwiatów zasadzić, jakieś na przykład truskawki albo borówki bym chciała, ponieważ ubóstwiam truskawki w okresie letnim i właśnie nie mogę się doczekać, kiedy będą właśnie te truskawki. Wy akurat to oglądacie gdzieś tam w przełomie maja, czerwca, a ja to nagrywam bardzo, bardzo, bardzo wcześnie, gdzie jeszcze nie ma takich właśnie warzyw czy owoców, ponieważ ja akurat nagrywam w kwietniu nagrywam dla Was te odcinki, a oglądacie na przykład w przełomie maj, czerwiec, więc to naprawdę długo to realizuję. Tak jak na przykład mój wyjazd z Warszawy, gdzie zrealizowałam właśnie w lutym, a podsumowanie zrobiłam na przykład w marcu i widzicie, oglądacie na przykład, i oglądaliście na przykład w maju, więc to właśnie, kochani, tak właśnie realizuje się YouTube i tak na przykład ja na przykład realizuję, jeżeli chodzi właśnie moje odcinki, więc naprawdę polecam, więc możecie sobie właśnie taki fajny właśnie sobie nadrobić właśnie moje odcinki, kochani, więc jeżeli nie widzieliście wszystkich moich odcinków na tym kanale. No właśnie, kochani, również i spontaniczny wyjazd. Wyjazd vlogowy, bardzo dużo będzie właśnie wyjazdowych odcinków. Teraz właśnie zrealizuję właśnie odcinek, gdzie to zobaczycie już teraz. Więc jestem w trakcie realizacji kolejnego vlogowego wyjazdu, ale nie mogę wam zdradzić, gdzie pojechałam, ale naprawdę fajnie spędzę na pewno ten czas i fajnie na pewno odpocznę sobie właśnie relaksując się i na pewno też fajnie spędzać czas z moją wyjątkową właśnie też osobą, więc mega fajnie. Więc takie wyjazdy to też jest tak naprawdę idealny moment, zwłaszcza w okresie letnim, więc mega, mega polecam. No właśnie, kochani, kolejną rzeczą, którą właśnie powinniśmy robić w okresie letnim, to przede wszystkim radośnie wypróbuj kulinarne szlaki i małe wakacyjne radości. Czyli na przykład jak smakuje to nasze lato. Przede wszystkim zjedz kręcone lody. Spośród 100 rzeczy do zrobienia w wakacje to punkt obowiązkowy. Włoskie świderki czekoladowe i śmietankowe lub mieszane, koniecznie z budki lub wozu z lodami, więc jeżeli ktoś jest fanem lodów kręconych, ja ubóstwiam za dzieciaka i jak na przykład jeździłam kiedyś właśnie nad jezioro do Sielakowa, to jest znana firma do dzisiaj, jest to Cukruś i oni robili zarąbiste lody kręcone, to były włoskie kręcone lody i były one jeszcze z polewą czekoladową. Jak ja widziałam, jak te panie wkładały te lody do jeszcze gorącej czekolady, to uwierzcie mi, byłam w niebo wzięta, ubóstwiałam jeść te lody. Uwierzcie mi, naprawdę jakbym pojechała jeszcze raz, może bym to zjadła jeszcze takie właśnie włoskie kręcone lody, ale ostatnio w zeszłym roku chyba też zjadłam bardzo dobre włoskie lody, chyba nad Maltą, zarąbiste też mają tam właśnie knajpę. Jest to właśnie tak blisko właśnie tam, gdzie jest ten plac zabaw, gdzie można właśnie jest ta atrakcja właśnie zjeżdżalni, więc tam możecie też sobie pójść i zjeść zarąbiste lody, też mega, kochani, Polecam. No ale kochani, to co ja zjadłam za dzieciaka, to były obłędne, mega polecam. Zróbcie grilla, no właśnie kochani, grill to też jest bardzo, bardzo warta rzecz, jeżeli chodzi właśnie o organizowanie. Tak jak właśnie wspominałam, ubóstwiam właśnie zrobić też grilla, czy na przykład gdzieś właśnie nad jeziorem, gdzieś właśnie nad rzeką, w mieście dużym, bo teraz w dużym mieście też możecie robić właśnie grilla, czy na przykład gdzieś u siebie w domku lub na przykład też na działce, więc ja ubóstwiam też grilla robić i bym chętnie zjadła takiego dobrą kiełbaskę właśnie z grilla, patrząc przy takiej mojej, przy tym, że ja jestem na diecie, to uwierzcie mi, mam czasami takie momenty, żebym to zjadł takiego dobrego, takiego tłustego, ale uwierzcie mi, no mam takie też wahania, żeby, o nie, nie mogę, nie mogę, no kurczę, no szkoda, ale bym na pewno zjadła, na przykład jak mi się to uda osiągnąć w życiu, to na pewno zjem dobrą, na pewno jakąś kiełbaskę z grilla. No właśnie kochani, wyhoduj swoje owoce lub warzywa. Ja zawsze robiłam to co roku. W tym roku nie wiem, czy zrobię, ponieważ w zeszłym roku byłam załamana, ponieważ chciałam, żeby wyszły właśnie jakieś pomidorki, jakieś właśnie koperek, ale wyszedł mi tylko koperek i pietruszka i nic więcej. Mega byłam załamana, więc naprawdę nie wiem, czy w tym roku sobie zrobię tą właśnie sadzonkę. Jeżeli zrobię, to zobaczycie na mojego Instagrama, na mojego Facebooka, więc na pewno zachęcam właśnie do obejrzenia też moich zdjęć lub backstage z tych właśnie moich odcinków. Może coś zrobię z tego? Tego właśnie Wam nie zdradzę, ale bym chętnie to też sobie zrobiła. Zróbcie sobie ognisko, ognisko. Ostatnie, kiedy ja byłam na ognisko, to było jak nasi znajomi, moi znajomi i mnie, byliśmy właśnie w Puszczykowie. Tam było ogromne ognisko, tam mieliśmy pozwolenie, ponieważ tam można przeważnie robić właśnie ognisko, właśnie sobie zjeść właśnie kiełbaskę i tam właśnie jedliśmy. Pamiętam to do dzisiaj, jak to fajnie spędzałam ten czas. Nie wiedząc o tym, że w Puszczykowie można takie właśnie imprezy właśnie organizować i to właśnie była taka grupka osób. Oni byli znani, bo przede wszystkim to były osoby takiego, można powiedzieć, z wyższej półki, znane takie, czy to byli właśnie, to były strażacy, tam byli właśnie znajomi strażaków, tam byli również i osoby z ratownictwa i oni tam bardzo, można powiedzieć, umieli, tak, to zrobić i na przykład też mieli jakieś gaśnice, mieli jakieś tam różne sprzęty, w razie jakby coś się stanie, normalnie cały, można powiedzieć, asortyment tych właśnie sprzętów, jak komuś na przykład krzywda stanie, jak to się poparzy, to mieli wszystko, można powiedzieć. Dobrze, że jeszcze nie mieli węża i wozu strażackiego, więc <laughs> to chyba by było jeszcze zabawne, jakbym to jeszcze zobaczyła przy tym ognisku.
Ale patrząc na to, że no, to byli właśnie zorganizowani ludzie, było widać, że to byli precyzyjnie, że to trzeba tak zrobić, tak zrobić, więc fajnie wspominam czas. Jeżeli właśnie chcecie zrobić takie ognisko, to możecie pojechać właśnie do Puszczykowa, ale musicie mieć też pozwolenie od leśniczego, ponieważ to trzeba mieć właśnie pozwolenie od leśniczego, że możecie właśnie taką imprezę zorganizować, ponieważ to akurat się znajduje w lesie. No a jak coś się stanie, jak spalicie las, no to <laughs> jeszcze będzie większe kłopoty, więc no nie polecam. A jak chcecie właśnie zrobić ognisko, takie mini, mini ognisko, to możecie to też taki dokładnie z precyzją to też jakoś właśnie zorganizować. Objadaj się czereśniami i nie tylko. No właśnie, kochani, pamiętam czasy, znaczy nie moich, ale moich rodziców zawsze tam jeszcze dalej, kiedy oni byli dzieciakami i zawsze mi mówili, jak gdzieś jeździli na jakieś truskawki, na jagody czy coś, to zawsze okres wakacyjny, zawsze to był okres wakacyjny i zawsze wszyscy tam jeździli właśnie, podjadając właśnie jagody, jakieś tam truskawki, czy na przykład czereśnie. Ja na przykład kiedyś, jak jeździłam gdzieś tam na taki, nie, to było pole z jabłkami, to zawsze brałam jabłka, wyrywałam i sobie jadłam. I nie martwiłam się, czy to właśnie jest zarażone, czy nie zarażone, czy po prostu było brudne, czy nie. Po prostu nie myślałam, bo to były inne czasy jeszcze. Ale jeszcze sobie wyobrażałam sobie rodziców tamtych, tak, tych rodziców jeszcze naszych, tak, naszych rodziców, co jeszcze oni byli dzieciakami, co oni tam jedli. Gdzie to przecież chodziły wilki, zające, sarny, to można powiedzieć, że tam była większa ilość na przykład, nie wiem, zarazek, no przecież tam zwierzęta chodzą, nie tylko chodzą, ale też przecież robią fizjologiczne potrzeby, no kurczę, no żebym sobie tak na przykład nie wyobrażała, tak, sobie jadąc, podjadając sobie właśnie, nie wiem, jagody, czy na przykład truskawki, no kurde, no widzicie, no takie były czasy i ludzie naprawdę nie przejmowali się, czy ktoś był chory, czy nie był chory, normalnie wyrywał, brał i jadł. Ja zawsze na przykład też śmiałam się, że wyrywałam na przykład na ogródku działkowym winogrona. Bardzo strasznie podjadałam, bo były tak dobre, były tak smaczne, że jak na przykład chciałam zabrać do domu, to już tego nie było, ponieważ połowę z tych winogron zjadłam i naprawdę to były takie fajne czasy. Ja pamiętam właśnie to do dzisiaj, że to było właśnie taki płotek, tak właśnie było, wisiały te właśnie te liść winogronowca i te winogrona były tak dobre, były i jasne, i ciemne. Jasne właśnie wcześniej urosły, a ciemniejsze troszeczkę w późniejszym okresie już były, więc te jasne, jak zaczęłam jeść, to były ogromne, mega, mega dobre, jeżeli chodzi właśnie o te właśnie owoce, więc naprawdę wspominam bardzo dobrze. Teraz jakbym coś wyrwała, to bym poszła to umyć w wodzie gorącej i dopiero bym mogła to zjeść. No uwierzcie mi, człowiek im starszy, to już ma inne myślenia, inaczej już myśli i już nie ma takiego właśnie takiego dziecięcego myślenia, że o kurde, Pójdę sobie to ogarnę, a jeszcze były to inne czasy przede wszystkim, kochani, to były inne czasy i to każdy inaczej też podchodził do tego wszystkiego, to się wszystko zaczęło rozwijać, nie było takiej, można powiedzieć, przestępczości jak teraz, naprawdę pedofilia, czy na przykład gwałty, no nie było takiej, no może było, ale nikt tego nie wiedział, nie myślał o takich właśnie rzeczach, więc to były inne czasy, więc naprawdę każdy sobie wychodził na dół z grupką znajomych, zawsze gdzieś tam, ja zawsze szłam gdzieś tam nad Wartę, bo ja miałam blisko nad Wartę, zawsze szłam właśnie taką ścieżką i naprawdę no, chodziłam wszędzie, wszędzie, nie bałam się, czy tam wejdę gdzieś tam na drzewo, czy na przykład gdzieś tam łaziłam wszędzie, wszędzie łaziłam, jeżeli chodzi właśnie za moich czasów, jeżeli chodzi właśnie o z takiego dzieciństwa, więc mega, mega ja to właśnie pamiętam. No właśnie, kochani, przejdziemy do kolejnej części. Ugotuj nowe i egzotyczne dania. No dobra, kochani, tu akurat bym nie szła tą drogą. Jeżeli na przykład marzymy o egzotycznej podróży, to zacznij na przykład od podróży kulinarnej. Ugotuj danie, które wcześniej jeszcze nie znałeś. No właśnie, każdy z nas może ugotować różne, dziwne właśnie, zrobić na przykład eksperyment, tak, z jakimś na przykład azjatycką kuchnią, albo na przykład, nie wiem, hiszpańską, francuską kuchnią, no to, co na przykład na co dzień nie jemy i chcemy na przykład też na pewno spróbować, więc na przykład byśmy polecieli właśnie gdzieś za granicę, czy na przykład do Japonii, czy na przykład gdzieś właśnie do gdzieś tam krajów europejskich, albo na przykład gdzieś jeszcze dalej, tak, na przykład, nie wiem, Stany Zjednoczone, Brazylia, Meksyk, te wszystkie właśnie kraje takie, które by były dla nas znane, można powiedzieć, że chodzi o jedzenie, tak? Więc na pewno możecie różne fajne rzeczy sobie też poeksperymentować. Jak na przykład byście wrócili z takich właśnie krajów do Polski, to wtedy byście sobie fajnie to ugotowali i byście na przykład to zjedli, tak? Na przykład są fani kuchni azjatyckiej, są fani na przykład kuchni amerykańskiej, są również fani na przykład kuchni, nie wiem, francuskiej, hiszpańskiej, czy na przykład też i meksykańskiej, więc każdy lubi różne właśnie takie przepisy sobie właśnie zrobić, albo na przykład jakiś, nie wiem, fan, nie wiem, jedzenia Tajlandii, taki właśnie, nie wiem, ktoś lubi, tak? Tam przeważnie te azjatyckie to są właśnie jakieś, no trochę dziwne te potrawy, dziwne te jedzenia, gdzie na przykład my tego nie jemy, tak? A ci ludzie na przykład to jedzą, bo to jest dla nich jako główne na przykład danie, potrawa, czy na przykład jakaś przekąska, a dla nas to było takie ogromne by było zdziwienie, więc no, jeżeli lubicie eksperymentować i chcecie właśnie coś egzotycznego zrobić, to na pewno możecie fajną kuchnię też sobie zorganizować. Ja na przykład bym poszła drogą egzotycznych napojów, o, czy na przykład jakieś soki z mango, jakiś tam kokos, Na przykład, nie wiem, granat, iść taką właśnie limonkę do tego, więc to jest naprawdę, ja bym szła bardziej taką eksperymentem takim gotowania na przykład napojów, robienia właśnie soków, jakichś właśnie lemoniad, takich właśnie z egzotycznych owoców, które na przykład na co dzień na przykład tego nie jemy, ale widzimy to często właśnie na przykład w sklepach i na przykład też nas to kusi, jak to smakuje, więc to też jest na pewno ogromny plus. No właśnie, kochani, jeżeli chodzi właśnie o 10 pomysłów na lato, to sami wiecie, co ja właśnie Wam powiedziałam przed chwilą. Przede wszystkim właśnie sport, zabawa, czyli właśnie rekreacja, piknik, również i forma, czyli właśnie dbanie o swoje zdrowie, dieta. Również, kochani, możecie fotografować, robić fajne zdjęcia, jeżeli chodzi właśnie latem, na przykład gdzieś pojedzie, albo pojechać sobie właśnie wymarzoną podróż i tam właśnie zrobić fajne, ciekawe właśnie fotki i na przykład wstawić też na Instagrama. Tak właśnie, kochani, mega wygląda, jeżeli chodzi właśnie o 10 pomysłów na lato. Możecie też i zabrać swoje jakieś pontony, jakieś właśnie materace, dmuchańce. To też właśnie mi się kojarzy z wakacjami, z latem. No i również przede wszystkim lody, lody w różnych smakach i na pewno może będzie jeszcze odcinek z ranking lodów, w którym wybierzemy najlepsze lody. No i będziemy testować właśnie fajne, ciekawe właśnie może też lody, więc kochani, jeżeli chcecie, żebym taki odcinek mogła zrobić, no to kochani, subskrybujcie ten kanał i również dajcie łapkę w górę, jeżeli taki odcinek Wam się podoba. Więc naprawdę mega, mega polecam i jest mnóstwo rzeczy, które można robić latem. Możecie też i grillować, możecie naprawdę zagrać w różne gry planszowe, możecie również też i pod namiot sobie pójść i na pewno fajnie spędzać ten wyjątkowy czas, jeżeli chodzi właśnie o lato. Dobra, kochani, mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, żebyście byli nadal na bieżąco z moimi odcinkami. No i mam nadzieję, że ten odcinek 10 pomysłów na lato Wam się przyda i również piszcie w komentarzach, jak Wy spędzacie właśnie w okresie letnim. A ja się żegnam, wysyłam buziaczki, do zobaczenia, pa!